I cześć, tu Taoczin, witam was bardzo serdecznie. Jak to głośno jest. Dźwięk na setkę, jasne.
Witaj w Summoner's Rift.
Cześć, tu Taoczin, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Mistrzów Brązu. No z dwa dni odcinka nie było. Słuchajcie, streamy się ostatnimi czasy pojawiły, więc zachęcam do dania tego dzwoneczka, bo to jednak
trzydzieści sekund do pojawienia się stworów.
yy, informuję o tym. No co jest? Przecież... O Jezu. Trzeba było kliknąć OK. Tak, yy, i wybraliście w poprzednim odcinku Rengara, więc ja postarałem się wszystko zrobić, żeby wziąć Rengara. Konto jest jednak na poziomie chyba brąz dwa. Jeny, jak to szybko przesuwam mapę.
Pojawiły się stwory.
Yy, brąz dwa albo brąz trzy, bo nie było niższego i ogólnie może to dobrze by było, żebyście podsyłali parę kont. Eee, najlepiej brąz pięć, brąz cztery, brąz trzy. Eee, z, czym więcej czempionów, tym lepiej. Czym sensownie runy ułożone, tam nie mam dużych wymagań, standardowo Armor, Magic Resist i damage na postaci A D, no i na postaci A P to też Armor, Magic Resist i A P. Nic specjalnego nie ma. Sporo życia straciłem. Znaczy też nie mam jakichś świetnych run, w ogóle Anivia, jak ja dawno nie widziałem Anivii. No i co? Łapka w górę na start. Słuchajcie, przypominam, że te streamki są. Wystartowaliśmy sobie taką jakby serię streamów z Darkest Dungeon, więc też zachęcam.
Pierwsza krew.
Jest First Blood. <laughs> Streamy z Darkest Dungeon, tak po około dwie godzinki stream. Postaram się jakoś to bardziej określić, kiedy te streamy będą. Na razie jeden był i to tak dość
Sojusznik pokonany.
po prostu był i tyle. Nie podejdzie, chociaż level piłem. W. Ciekawe, czy dam radę te raptory w ogóle zrobić. Dam. Rengar. Znaczy Rengar jest ogólnie po nerfie, ale myślę, że na spokojnie możemy.
Przeciwnik pokonany.
Spróbujmy jeszcze to blue zrobić.
Przeciwnik pokonany.
O, botlane wyciurał ich tam. No dobra, yy, mistrzowie brązu.
Ile? No parę dni odcinka nie było, rzeczywiście. Pojawił się tam jeden stream i drugi stream. E, tak, wszystkie streamy jak coś, to powtórki będą się pojawiać na YouTube. Jakby ktoś przegapił. To jest kolejna kwestia. No i piszcie komentarze odnośnie yy, następnej postaci, jaka ma się pojawić w Mistrzach Brązu. Tylko nie piszcie tych, co już były. Byłbym wdzięczny. Oczywiście łapka w górę, postać z, najwie- postać z największą ilością łapek w górę wygrywa. Co ja zrobiłem? <laughs> Jakbym wyszedł po sprzedaniu tego. Dlaczego prawym przyciskiem myszy kliknięte sprzedaję? Tak zawsze było? Nie wiem. Pewnie nigdy nie klikałem. E, tak. I co? No i wszystko. Mistrzowie Brązu. Łapka w górę, jak coś nie ma, to subskrypcja, żebyście wiedzieli, dzwoneczek, te sprawy, jakieś tam reklamki, to możecie poklikać, te co na pasku na dole się wyświetlają. Buziaczki ode mnie i gramy. Yy, słuchajcie, mam taką jeszcze propozycję
Przeciwnik pokonany.
yy, dla was. Znaczy, możecie mi tu napisać, czy jesteście w ogóle zainteresowani tym Darkest Dungeon.
Seryjny zabójca.
Czy tak średnio. E, czy ten Xin poszedł A F K? No niby nie. O, dobra, tą, tą część dżungli wyczyścił. No ja teraz nie mam co robić. Poppy się cofnęła, Anivia jest spuszowana. Też na piątym ganku nie zrobię. Za szybko wpadłem. Przydałoby się drugie raptory zrobić, bo z raptorów jest najwięcej expa. Spaliłem wszystkie staki bez sensu, bo on się zatrzymał.
Sojusznik pokonany.
Niesamowite. Nie zdążę go złapać, co? No. <laughs> Ale Lucian go po prostu zabił.
Uproszenie.
Dwa trupy. Oj. A.
Serii.
Anivia bez many mnie zabiła. Ten Lucian nie zdąży. Hook? O, smutny hook. Naprawdę smutny hook. No łap to. O, free kill.
Przeciwnik pokonany.
Dobrze, asystę dostałem. A oczywiście to nie jest odcinek, w którym nie umrę. <laughs> Słuchajcie, powiem wam, zagrałem ostatnio Flexa, w którym nie umarłem i miałem chyba staty siedemnaście zero, więc y, zdarza mi się nawet, że nie umrę. Oczywiście raz na ruski rok, ale może się kiedyś doczekacie. Poprzedni sezon miał być, miała być chociaż jedna taka gra, nie była. No ten odcinek na pewno to nie jest, więc trzeba poczekać. Będzie wszystko ok. Kiedyś.
Przeciwnik pokonany.
No ale ten Rengar dostał nerfa i tak jest O P. Ściemnia. To co? Lecimy. Hmm. Dobra, nie ma co odpalać ulti. A właśnie, bo Blue był przeciwny. Zdążył zrobić, zdążył. A Gromp jest.
Sojusznik pokonany.
No, Xin tam zaszalał. To wilków też nie ma. No.
Dominacja.
Ale Anivia jest bez jajka. No nie! Ale fail.
Udało ci się zabić wroga.
Boom, bitch. Get out the way.
Bosko.
O, Lucian jest boski.
<sighs> Chociaż... O, ja już mam w sumie kile na wszystkich poza Poppy. Przydałoby się iść na topi.
Przeciwnik pokonany.
Aha.
Legenda.
Okej. No to się Lucian na nich fidnął.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Udało ci się zabić wroga.
Farmimy.
Sojusznik pokonany.
Właśnie drugie E czy W? Nie no, E, bo większe spowolnienie. No wiecie, gra Rengarem na tym poziomie to czysta przyjemność po prostu. No ale chyba czterdzieści siedem łapek zebrał ten Rengo, więc warto. Doskoczę ją? Dupa. <laughs> Jump! Ziu. Ej, bo oni tam się biją z nimi. Dobra, zabiję ją chyba.
Przeciwnik pokonany. Legenda. Dwa trupy. Seryjny zabójca.
Mój kill, bo miał red buffa.
Trzy trupy.
Lucian tam triple robi. Okej. A, oni tej Anivi nie złapali. A to ciekawe. A ten Lucian to chyba jakiś smurf. Komórka mi się naładowała.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
O, zabijcie ją, będę miał wszystkie staki. Dziękuję. Nie, mam cztery. Czemu mam cztery? A to ja ją muszę zabić.
Ale go fitnęli. Lucian, może byś pomógł, byłoby z głowy. Ech. To sam to zrobię.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Jak to było głupie. Ojej, jakie to było głupie. Ale czułem, że jest stojąc w tych krzakach. Dobre blue. Lucian bez many. Uuu, no to koniec serii.
Koniec serii.
Ach, dobrze, będzie ciekawiej.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Eko leci. No dobra, nie kupiłem butów, sialalala. Zabić popkę nie będzie łatwo. Tankowata jest. Tak ten turet padnie, robię reda.
Zniszczono twoją wieżę.
Jest! Mam wszystkie staki.
Dwa trupy.
Dobra, to był mój plan na tą grę. Został wykonany. Plus dwadzieścia plus dwadzieścia dodatkowych obrażeń od ataku. W ogóle nie O P. Tylko trzeba zabić jeszcze wszystkich. Sialalala.
Sojusznik pokonany. Sojusznik pokonany. Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Pff, zdążyłem. Co oni tam porobili, że poumierali w trzech?
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Sialalala.
Serio mam pomysł, że oni mają całe życie. Ale ja to szybko puszuję. Ale się zabiłem. Ziu. To cześć. Piękna beczka, tylko że w nic. A, a, a. To było greedy.
Przeciwnik pokonany.
Tak typowo. Typowo greedy. Po prostu się zabiłem.
Dwa trupy.
A już było tak ładnie. Dobra, ja chcę te budki. Ten mieczyk. Jeszcze dwa takie. Ach, nie ma te pięć, cztery, pięć mieczy i buty. Na Predatorze. Jestem tygryskiem z pięcioma mieczami. Gdzie on je wszystkie trzyma? Nie mam pojęcia. Anivia Flash? Takie trochę późne Rod of Ages by już miała. Nawet bardzo późne. Bo nie ma blue buffa.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą. Wróg sieje spustoszenie.
Ach. Ho, ho. Najlepsza wymiana na świecie. Bijmy się wszyscy w twarz. Ja se smajtuj to. O, Red Buff.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Seryjny zabójca.
Znalazłem Red Buffa.
<laughs> Niesamowite. Ach, i ten zasięg skoku. Jakoś to jest, że to zwiększa zasięg skoku z rozwojem. Czy to kiedyś było, a już teraz nie jest. Po prostu z levelem wzrasta. Okej, Lucy. Prawie ograłem.
Koniec.
Okej.
Pustoszenie.
Smutno.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Ten Thresh kiedyś trafił ten? Tym hukiem, czy nie? Ja też się, się nie odzywam, bo właśnie myślałem trzy skille. Na trzy możliwe. Stałem przez cały czas w tym cholernym miejscu. Nieładnie.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Nie, ja tego nie zabiję.
Sojusznik pokonany.
Sia la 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 la. A może? O, smutno. Zablokowała się ta wilka. Dziękuję. <laughs> Dobra, wróćmy się po jakiegoś lifesteala może? Może? O, o, to będzie ten item. Nie wiem czemu, ale może być tak. To normalny buduje lifesteala na Rengarze. Ja. A wiecie czemu? Bo nie chcę się po prostu cofać do bazy pomiędzy zabijaniem ludzi. To jest jedyny powód. A czemu nie skoczyłeś tym razem? Sia la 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 la. Już mam ulti?
Przeciwnik pokonany. Przeciwnik pokonany. Dwa trupy. Trupy. Seryjny zabójca.
Cześć. <laughs> A, dobra.
Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
Sialalala. Okej, Jana. Rzuć mi! Jej. Cześć.
Pokonany. Koniec serii.
Mm. Trochę too much. Mogłem albo od razu się obrócić, albo od razu się obrócić. <laughs> Jeszcze ewentualnie mogłem od razu się obrócić. Albo zróbmy rzeczywiście to. Chociaż i tak, a nie, okej, będziemy mieli czterdzieści procent włączonego cooldownu. I wszystko. dwa przecinek cztery sekundy na Q. sześćdziesiąt sekund na ulti to już wcześniej było. Super! <laughs> Nawet smoka. Właściwie to Blue mi chyba w tym momencie kompletnie nic nie dodaje. Nie, zwiększa mi damage na W. Bo jakieś A P miałem, to się zwiększyło.
Przeciwnik pokonany.
La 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 la. Doskoczysz?
Przeciwnik pokonany.
Facebook! Nie.
Przeciwnik pokonany.
Co, kończymy tą grę, czy jak? Ja nie wiem, czy jeszcze poskacz-, poskaczkać, czy nie.
Sojusznik pokonany. Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
<laughs> O jeny, Lucian jak ograł.
Seryjny zabójca.
Ale zginął.
Koniec serii. Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
Oj, oj, oj. Mam cię.
Zniszczyła.
Co to Anivia dobry plan był.
Udało ci się zabić wroga.
Zdążę?
Koniec serii.
Ha! Jak widziałem, że hook siadł, to od razu poleciałem.
Zniszczyła wieżę. Seryjny zabójca.
Ale trafił jakimś hookiem, nie da się ukryć. No zablokowałem się.
Udało ci się zabić wroga.
G G W P.
Wykończenie.
Pum. Dobra, soczysty brązowy odcinek. Przyjemnie się grało Rengarem, powiem. Fajna postać, ale na wyższym poziomie nią nie idzie. Niestety tak dobrze jak tutaj. Ehm, dwadzieścia, staty dwadzieścia, cztery dedy, cztery asysty, żeby nie było, że dwadzieścia cztery, dwadzieścia cztery, cztery. Najwięcej damage zadał Lucian i to aż czterdzieści osiem tysięcy, a potem ja dwadzieścia sześć, a potem Miska osiemnaście. No Lucian zaszalał. Ja miałem dwadzieścia cztery, cztery, on miał dwadzieścia pięć, pięć, dziesięć. Skubany pewnie smurf. Dobra, e, to było na tyle i do zobaczenia w kolejnym odcinku Mistrzów Brązu. Pamiętajcie o łapce w górze, dzwoneczku, tym, że są streamy, tym, że te reklamy, tym, że macie podsyłać konta na taoczinowo małpa gmail kropka com. Zresztą w opisie jest zawsze mail, gdzie macie podesłać, tam piszecie też, że kieruny macie i tak dalej. Podeślijcie trochę tego. No i oczywiście postać z największą ilością łapek w górę w komentarzu wygrywa i będzie w następnym odcinku. Ja się z wami żegnam. Na razie. Cześć.